Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Kaczki Oli Elbląg. Dzisiaj urlopowo, już jesteśmy drugi dzień na urlopie, no i tak jeszcze parę dni, więc kochani, e, kaczki są pod opieką, teściowa wszystko dopilnowuje, więc pozdrawiam i ściskam mocno. E, dobrze, że jest, więc e, kochajmy swoje teściowe. Ja mam dobrą, więc nie narzekam. Kaczki dopilnowane, kury dopilnowane, gołębie Andrzeja też dopilnowane, więc kochani, nie jest źle. My możemy sobie pozwolić na chwilę relaksu, ponieważ no wiadomo, ciężko pracowaliśmy, e, ciężki, pracowity okres był, więc to jest naprawdę wytchnienie troszeczkę, troszeczkę. Dzisiaj był leżing, plażing, smażing. E, pogoda pięknie dopisuje, jesteśmy w Energylandii e, i naprawdę jest cudownie. Ja jestem w sferze dzisiaj basenu, zaraz Wam pokażę. E, nawet nie byliśmy na żadnej karuzeli, bo dzieciakom się tak tu podoba, że e, cały czas szaleją, kąpiele i te sprawy. Ja Wam pokażę troszeczkę, a później wiadomo, słońce zajdzie, będzie chłodniej, więc będziemy korzystać z różnych innych atrakcji. Poza tym mamy jeszcze kilka dni urlopu, więc po urlopie znowu zaczyna się hardcore. No i szkoła. Więc kochani, naprawdę jest cudownie. Pokażę Wam, słuchajcie, strefa basenu, strefa basenu, leżaki. Jak to moja córa chciała być pod palmami, więc są też i palmy. Tutaj jest strefa akurat dla dzieciaków. Więc jeżeli ktoś jeszcze nie był tutaj w takim miejscu jak Energylandia, naprawdę warto. Tylko uwierzcie, że lepiej kupić bilety roczne. Więc yy, i przyjechać sobie na kilka dni. Tam była taka wielka zjeżdżalnia. Nawet zjechałam z niej. Tam można na pontonach, ale kolejka niesamowita. Tutaj tak pod kątem dzieciaków jest po prostu raj. Rodzice mogą sobie leżeć, odpoczywać i naprawdę widzą super dzieciaków. O, Gabi, pomachaj! Gdzie Martynka? Wiadro, wiadro spadło na ciebie? Nie? Miały dziewczyny przed chwilą zumbę, więc tańczyły też. E, są bary, można wszystko sobie zjeść. Więc kochani, e, tak jak Andrzej wam pokazał wczoraj, też były e, jakieś pokazy e, tych samochodów, guma się pali, po prostu coś, e, coś też fajnego, coś jakiegoś innego, takiego innego, inne doznania. Więc ja Was gorąco pozdrawiam.
Ja Was gorąco pozdrawiam. <clears throat> Trochę się opaliłam dzisiaj. Głos jak zwykle jeszcze mi nie doszedł. Staram się trochę mniej mówić, więc żeby się zresetować. Zobaczcie, tutaj jest taka fajna zjeżdżalnia też. Można zjeżdżać na pontonach. Więc naprawdę, yy, wierzcie, że jeszcze nie zwiedziliśmy <laughs> chyba nawet połowy. Więc dobrze, że mamy trochę więcej dni. Więc tak to właśnie wygląda. W planach mam jeszcze zwiedzić Wadowice i do Częstochowy y, zajechać. Więc to tak, y, takie nasze plany. Więc kochani, miłego, cudownego dnia. Pozdrawiam Was gorąco. To był kanał specjalnie dla Was najlepszy Kaczki Oli Elbląg na urlopie. Pa!